W Dzień Dobry T V N jest pani, współprowadzi pani program od piętnastu lat z Marcinem Prokopem. Tworzycie jeden z najbardziej lubianych, najbardziej popularnych, rozpoznawalnych duetów, ale też dobrany duet stworzyła pani w życiu prywatnym. W tym roku trzydziesta piąta rocznica ślubu. Czy ma, zna pani jakiś sekret udanego związku, czy nie istnieje coś takiego?
Nie, ja myślę, że jest jakiś. Myślę, że trzeba rozmawiać w związku. Jak ludzie nie rozmawiają, to narastają w środku różne y, rzeczy. My dużo ze sobą rozmawiamy i to jest y, podstawa naszej komunikacji. Nie ma rzeczy, y, które narastają i rosną jak wrzód na dupie. Szybko rozwiązujemy konflikty, nawet jeśli to jest dosyć gwałtowne. Więc nasza rodzina żyje rozmową. My zawsze siadamy i gadamy. Siadamy i gadamy między sobą z mężem. Rozmawialiśmy zawsze z naszym synem, stąd też nasze dobre porozumienie z dorosłym, już dojrzałym człowiekiem, jakim jest nasz syn. Znowu gadamy i musimy dzwonić i opowiadać. Słuchaj, widziałeś ten wywiad, telewizja, oglądałeś to, a czytałeś to? Więc potrzeba nieustannego kontaktu i wymiany myśli jest moim zdaniem podstawą dobrego związku. Jak ktoś coś ukrywa, jak ktoś ma jakieś żale i trzyma, to ma jakieś ciche dni. Ciche dni to jest wynalazek szatana. Wolę głośne dni. Ja uważam, że wtedy jest dużo lepiej dla związku.